Here comes the ready or not. Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like me now? I say we rep the South. So what you talking about? I'm not running out.
Dobra, cześć, jestem LikhanPL, a dzisiaj ze mną jest...
MCDJ, siemanko.
Dobra, to jest materiał z World of Tanks. Chciałem dzisiaj Matiego nauczyć, jak się w to gra. On gra T1 Chantingham, bo dopiero zaczyna. Jak widzicie, ja tutaj mam PZKP FW3, Valentine, M8A1, no i teraz chińskim.
A ja gram tym T1 Cunningham jakimś.
No, Cunningham, Chantingham, obojętnie.
No.
Renault NC31. Dobra, to no bitwa.
Ja jestem kompletnie początkującym w tą grę, tylko przeszedłem szkolenie i to było moje jedyne spotkanie z tą grą.
Znaczy, szkolenie moim zdaniem tam uczy, jak strzelać i jak się poruszać czołgiem, ale taktyki tam nie ma ani nic.
Czas do rozpoczęcia bitwy. Czemu idzie w górę, a nie w dół?
Bo tak jest.
Gracze, o kuźwa.
What the fuck, co tak... O kurw.
<laughs> 256.
Dobra. O, wywaliło nas na drugie tiery, kurde.
Źle?
No, to znaczy mamy jakieś mniejsze szanse, ale coś tam się zdziałać da.
Wadź, jadę gdzieś, nie wiem.
Więc nie jest najgorzej. Powiem ci, gdzie jechać, za mną jedź, widzisz mnie? O, ja cię widzę.
Gdzie ty jest?
Aha, jak coś, informacja dla tych, to ja gram na...
A widzę cię.
No, ja gram na paczce modów. <laughs> Takie tam mody.
LOL.
No i tutaj mam bardzo fajna paczka, mi się podoba, trochę pozmieniane.
I ja na czysto gram jak coś. Ja gram na czysto.
A to nie są cheaty, to jest paczka modów.
Tak.
Dobra, ja na ciebie czekam.
To tylko paczka modów.
Tak?
Pamiętajcie, to tylko paczka modów. Jadymy! Gdzie jedziemy?
No to jedź tu do mnie, pojedziemy za mną.
Jadę.
Chodź.
Pędzę moim <laughs> małym czołgiem.
Ale on jest za to w pizdu szybki, chłopie.
A, wyścigi! <laughs>
Nie no, ja mam wolny czołg. Ile masz pancerza? A dobra, zresztą widzę, 105. O, ja mam 110. No.
No ja też mam 105, no.
Czekaj, muszę sobie przyciszyć, bo strasznie słychać mi wota w głośnikach.
A jak się przycisza ten w grze? Dźwięki.
O, kryli nam W Type B.
Czekaj, ja sobie dźwięki przyciszę. Dźwięk.
O, jest PZ. 1.
Rykoszet, debile! Ej, uważaj, uważaj, odjedź stamtąd. Bo jak dostaniesz, to masz przesrane. Ej, bo do ciebie dupią! Wjedź za ścianę, wjedź za ścianę.
To jest. Przyciszyłem trochę grę. No chyba w ciebie wjadę. Tak.
Szybko, szybko, bo cię rozdupią.
Dobra. Ile tam jest pedałów?
No więc te 18, chłopie, to na taki pancerz, żebyś się posrał.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Właśnie, ja wiem.
Weszło jak mas.
O, fuck. Ale oberwałem.
No i ja nie mam co walczyć.
Normalnie. Wiesz, że da się przybliżyć, nie?
Wiem, wiem. O, stary, za dużo, za dużo. Au, fuck, dostałem. Fuck, fuck, fuck.
Pomalutku tam wjedź. Żeby te 18 ci nie udupiło.
O, trafiłem kogoś. Tylko że mam... Dowódca został zraniony. <laughs> Dobra, gdzie on nie tam jest?
Wow, te 18 mnie prawie rąbło.
Rykoszet!
Fuck! Nie ten. Nie ta strzałka.
<laughs> Jaka akcja?
PZ1 do nas jedzie?
Ja ogółem nie jestem fanem takich gier, ale namówił mnie do tego Dominik, żeby w to zagrać i... Trafiłem kogoś, chyba. Tak, New 69. Dawaj, dawaj, dawaj. Jedzie ktoś. O, fuck.
No nie! <laughs> Why? Why,
Zniszczyli cię, lol, ja jeszcze żyję. Ja mnie zabiją. Nie mam co.
Bo ja się wystawiałem i strzelałem. A zaraz cię rozdupią.
O nie, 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 ja uciekam. La, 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 la.
Mam nadzieję, że cię rozdupią.
Ja uciekam. <laughs> Jedź.
Bo jak nie, to będę musiał zacząć grać, no nie wiem jakim czołgiem. A ruskim. Mi się nie chce.
Ja uciekam. A ty nie wejdziesz do gry?
Nie, ja teraz sobie ciebie oglądam, wiesz?
Fajnie, że... Co tu ma... A tam będę do swoich.
Masz uszkodzony...
Ty, wygrywam czy nie? Jeden został.
No te 18, one są przesrane. Masz uszkodzony obrót wieży oraz masz zabitego tego.
Dowódcę wiem.
No, dowódcę.
Dobra, on tam już ginie, on nie ma szans już tam. No i do widzenia. Dam, da, dam.
Żyliśmy.
Jej.
Jadę po słupkach, au.
Jej, dostanę expa trochę. Ile expa?
Udało mi się przetrwać.
4.
Ile? 2000 punktów. Czy kasy. Nie wiem.
To jest mało.
Coś dostałem.
Uwierz, to jest mało. Ej, bo ja już mam odblokowany czołg kolejnego <laughs> poziomu. A ty jak? Możesz sobie odblokować? Dąż do czołgu, dąż do czołgu.
Mhm. Kup czołg.
Możesz? Kolejny?
Czekaj, wejdź do sklepu, moment.
Nie tak. Weź sobie badaj na czołg.
Ja. A na ten Cunningham?
No. I tutaj chcesz iść w niszczyciele czy...
A jak? Badanie, tak?
No.
A, dobra, mam.
I sprawdź, czy możesz odblokować T18.
Minigun. T18?
No.
O fuck, co to jest?
Odblokuj po kolei tam rzeczy, które są potrzebne.
Czy mam jakieś flagi sygnałowe, jakieś coś?
Co?
Nie, jakieś flagi sygnałowe, Cunningham, jakieś osi, silnik, coś takiego.
Wiem. I widzisz T18 na tym?
Co, jak? Napis?
Nie, czołg T18. Najedź na któryś z czołgów, jeden to T18.
No mamy T18, widzę.
Jaką masz drogę? Co musisz odblokować, żeby do niego dojść?
Flagi sygnałowe i SCL200.
To odblokuj to.
Flagi sygnałowe mam, tylko muszę jeszcze ten SC... To odblokowałeś? To odblokowałem. I teraz za 180 tych złotych. Coś w tym stylu. A nie, odblokowało się już.
Dałeś radę odblokować. To naciśnij teraz na T18.
No i jest.
Odblokowałeś go?
Przeprowadzić badanie. Czołg T18 za 110 gwiazdek.
Masz tyle?
Nie wiem, czy w ogóle coś mam.
Musisz mieć.
Gdzie?
Ja dostałem 200 expa i nie przeżyłem.
316 gwiazdek chyba mam.
To odblokuj sobie.
Dobrze. Dobrze widziałem, czy źle? Ale 3000 potem teraz ten... Tych monet.
Starczy ci kasy?
Ja czekaj. O. Opracowany koszt nie jest doświadczenia 110, koszt wolnego doświadczenia, dobra. No jakaś kasę muszę coś zapłacić.
No to kup to. Kup ten czołg.
A to pracę.
Kup czołg bez załogi czy z załogą?
Z załogą 50% wyszkolenia daj, nie opłaca się. Znaczy, na razie cię nie stać na 75.
Kursy przyspieszone, szkolenie do poziomu 50%.
No.
Dobra. Kupowanie. No mam czołga.
Dobra. Jeszcze.
Teraz gdzie wejść z powrotem?
Sprzedaj sobie Chantingama, czy jak mu tam.
Dobra, jak wrócić z tego, z garażu? Magazyn?
Nie, naciśnij na garaż.
A, okej, to mam T18 i to jest czołg, niszczyciel czołgów. Tak jest. Obsługa, coś tu, obsługa.
Uzupełnij sobie amunicję.
Amunicja, a no widzę. Przeciwpancerny, odłamkowy, podpal.
Po prostu jak masz obsługę, masz tam naprawa amunicja, daj sobie naprawiaj automatycznie, amunicja też uzupełniaj automatycznie i daj sobie akceptuj pod spodem.
Dobra, uzupełnienie automatycznie jest. I akceptuj. A kanie granaty sprzedać?
Tak, a masz go zepsutego?
No, 10 pancerza mi zostało wtedy.
To napraw go najpierw, a potem możesz go sprzedać dopiero.
Obsługa, amunicja, naprawa. Nie, jest 100%.
A, dobra, to go sprzedaj.
A amunicja nie, amunicja nie, amunicja nie, nie, dobra, to sprzedam.
Ej, ile my już nagrywamy?
Nie wiem, mogę sprawdzić, czekaj. 10 minut.
Ohoho, to musimy kończyć, będzie drugi odcinek zaraz.
Ja nie muszę, ja mogę nagrywać.
Dobra, to u mnie to już będzie koniec pierwszego odcinka. A następny będzie za chwilkę.
Tak.
Dobra, to cześć. Ja się z wami żegnam.